Medytacja dla otwarcia i poszerzenia pola serca. Usiądź wygodnie z prostym kręgosłupem. Przenieś uważność do środka swojego ciała. Pozwól oddechowi naturalnie rozluźnić się i pogłębić. A teraz skup swoją uważność na czubku głowy. Zrelaksuj głowę, czoło, twarz, szczękę. Uwolnij napięcia z szyi, barków oraz ramion. Rozluźnij cały kręgosłup. Ugruntuj się w swoim ciele i skup teraz swoją uważność z powrotem na czubku swojej głowy, na czakrze korony. I skupiając się tutaj, wyobraź sobie, jak miliony pięknych, świetlistych gwiazd spływają do twojej czakry korony i opadają na nią miękko, niczym płatki śniegu, a potem płyną przez całą twoją głowę, twarz, szyję i miękko lądują w przestrzeni twojego serca. I kiedy skupiasz swoją uważność na przestrzeni serca, połóż na nim jedną lub obie dłonie na swoim sercu, aby twoja uważność jeszcze pełniej skupiła się w tej przestrzeni. I pozwól swojemu oddechowi się pogłębić, zwolnić. Skup się na swoim oddechu.
I w miarę jak oddychasz, usłysz lub poczuj bicie swojego serca. I poczuj, jak z każdym twoim wdechem tlen wpływa do przestrzeni twojego serca, wypełniając ją energią życia. A z każdym wydechem wyobraź sobie, jak toksyny i stres uwalniają się na zewnątrz twojego ciała. Wolniej i głębiej. Miękkie i pełne wdechy przez nos i pełne ulgi wydechy przez usta. Wdech przez nos, wydech przez usta. Znajdź swój rytm. Rytm, który jest dla ciebie komfortowy. I wypełnij swoje serce energią życia, energią oddechu. I kiedy skupiasz się na swoim sercu, czujesz energię oddechu poruszające i tańczącą ze twoim sercem. I czujesz to, jak z każdym wydechem stres, wszystkie troski i napięcia opuszczają twoje serce. A teraz chcę, abyś znalazł w sobie coś, za co jesteś naprawdę wdzięczny. To może być osoba, rzecz, miejsce albo wspomnienie. I pragnę, abyś przypomniał sobie, utrzymał to w pamięci.
I skup się teraz na uczuciu wdzięczności. Porusz w sobie to uczucie i pozwól mu płynąć wprost do Twojego serca. Utrzymaj obraz tej osoby lub tego miejsca ciągle przed sobą. Kiedy wdychasz, wyobraź sobie, jak wdychasz to uczucie wdzięczności do Twojego serca, jak napełniasz nim swoje serce. I kiedy cała negatywność opuszcza Twoje serce z wydechem, na wdechu zaproś tego uczucia wdzięczności jeszcze więcej i więcej do całej Twojej istoty. I poczuj, jak wdzięczność, niczym miękka, ciepła fala, napełnia Twoje serce. I utrzymaj te piękne uczucie wdzięczności przez następnych kilka chwil. Jeśli Twój umysł zaczyna błądzić, po prostu wróć do uważności swojego oddechu i pozwól sobie zanurzyć się w uczuciu wdzięczności. Dziękuję, dziękuję za życie, dziękuję za energię, dziękuję za te doświadczenie. Za cokolwiek jesteś wdzięczny, wyraź to teraz w ciszy poprzez swoje emocje. I pozwól sobie poczuć to uczucie wdzięczności otulające Twoje serce.
Zaproś tego uczucia wdzięczności jeszcze więcej. Utrzymaj ten stan. Czujesz, jak ona wypełnia twoje serce? Zanurz się jeszcze głębiej w tym uczuciu. Pozwól, aby zagościło w twojej duszy. I jeśli czujesz, możesz teraz przejść do innej osoby, innego zdarzenia, innego błogosławieństwa w twoim życiu. Nie musisz poprzestawać na jednym. Chodzi o to, aby powiększyć, utrzymać to uczucie wdzięczności. Skup się na swoim sercu i oddychaj. Oddychaj głęboko do tej przestrzeni. I wyobraź sobie, jak twoje serce zaczyna rosnąć. W miarę jak wypełnia się wdzięcznością i energią życia, energią oddechu. I zobacz, jak twoje serce poszerza się i nasyca tym pięknym uczuciem. Zobacz, jak rozświetla się tym światłem, emanuje tym ciepłem. I zauważ, jak te światło wdzięczności spływa po twojej piersi. Rozprzestrzenia się po całym twoim ciele. I poczuj, jak każda komórka twojego ciała rozświetla się tym pięknym światłem. Światłem życia, uzdrowienia. Jakie to uczucie, gdy pozwalasz sobie zaistnieć całą sobą w stanie wdzięczności.
I wyślij teraz wdzięczność do wszystkich, z którymi jesteś połączony na całej ziemi. Po prostu wyślij ją i zobacz siebie, jak emanujesz tą wdzięcznością i wysyłasz ją do wszystkich osób naokoło ciebie w swojej przestrzeni. Wyślij ją również do tych, którym jesteś wdzięczny, których kochasz. Zobacz światło wdzięczności dosięgające ich serc i niech to światło powiększa ich przestrzenie, ich horyzonty. I kiedy czujesz te piękne uczucie wdzięczności wypełniające twoje i całe istnienie, wyślij teraz trochę tej wdzięczności z powrotem do siebie i powiedz sobie, powiedz to do siebie. Dziękuję, że jesteś tutaj, że wciąż nad sobą pracujesz, że się nie poddajesz. Podziękuj swojemu cudownemu ciału, swojemu umysłowi. Podziękuj swojemu sercu za to, że się poszerza, że wciąż bije i chce rosnąć, pomimo tylu zranień. Wyraź dla siebie uznanie i podziękuj sobie za swoje codzienne starania. Podziękuj sobie za wiarę w siebie i podziękuj za ten piękny dar życia. Pozostań w tej przestrzeni tak długo, jak poczujesz. I kiedy będziesz gotowy, możesz otworzyć oczy.